Widzę bardzo dużo zachwytów na temat tej produkcji i trudno się dziwić, bo przecież sterujemy kotem i nawet jest przycisk odpowiadający za miauczenie, ale ta gra to coś więcej niż uroczy protagonista, który jest świetnie zanimowany. Chociaż nic nie dodaje nowego, jeżeli chodzi o cyberpunkowy gatunek, to dużo rzeczy robi naprawdę bardzo dobrze, a te wszystkie urocze elementy kończą się w momencie, gdy musicie uciekać przed krabopodobnymi niesporczakami. Czekałam na tę grę bardzo długo, śledziłam doniesienia na Gamefestach, oglądałam wszelkie migawki i muszę przyznać, że sama sobie zbudowałam bardzo duży hype, porównywalny do tego, jaki buduję co do Silksong i Alana Wake'a. Mam nadzieję, że nie będę musiała jakoś bardzo długo czekać na tę produkcję, niby mają się pojawić w następnym roku, ale dzisiaj nie o tym, bo chociaż zbudowałam sobie ten potężny hype, chociaż media go budują, chociaż mnóstwo osób gra w tę grę, to ona spełnia oczekiwania, chociaż nie jest wolna od wad i chociaż to nie jest tak, że mamy uroczego protagonistę i to wszystko, bo ta gra ma znacznie więcej do zaoferowania. Ja mam na imię Ola i porozmawiamy sobie dzisiaj o grze Stray, która została wydana przez Annapurnę, którą bardzo cenię, bo jest między innymi odpowiedzialna za wydanie Outer Wilds i Annapurna ma bardzo podobny styl wydawania gier i Stray bezpośrednio się to wpisuje. Tyle jeżeli chodzi o kwestie techniczne. Ja bym się chciała skoncentrować w tej recenzji na tym, co tu działa dobrze, czyli nasz bohater jest fajnie zanimowany, świat jest świetnie wykreowany, ale nie tylko, bo tak jak wcześniej wspominałam, to nie jest gra wolna od wad, chociaż mało się o nich mówi. A więc poznajemy naszego protagonistę, który w dramatycznych okolicznościach spada pod powierzchnię ziemi i znajduje się w miejscach bardzo nieprzyjaznych, w których kot niekoniecznie powinien się znajdować. I w czasie tej swojej podróży spotyka robotycznych ludzi, albo właściwie po prostu roboty, chociaż wydaje mi się, że to jest zbyt płytkie określenie i te robotyczne istoty opisują swoich przodków, twórców jako elastycznych. Elastycznych, którzy stworzyli kopułę, żeby strzec się przed nieprzyjaznością świata zewnętrznego, czyli cyberpunkowy klimat, wypisz, wymaluj, nie ma tutaj nic, co odkrywa coś zupełnie nowego i szczerze mówiąc nie spodziewałam się, że Stray będzie przedzierać jakieś szlaki w cyberpunkowym gatunku, chociaż wizualnie jest naprawdę pięknie, fantastycznie, to sama historia jest prosto skonstruowana, co nie oznacza, że nie daje do myślenia, bo twórcy bardzo dobrze grają na ludzkich emocjach. Coś tam z tej ludzkiej cywilizacji zostało, tu jakiś bar, tu jakaś pralnia, a nasze robotyczne istoty zachowują się jak ludzie i wykonują te ludzkie obowiązki. Jednak czyha sporo zagrożeń w postaci między innymi zurków, czyli tych krabopodobnych niesporczaków, które kiedyś były stworzone po to, żeby pomagać ludziom, żeby zjadać odpady, natomiast teraz zjadają wszystko i to nie tylko metal, więc nasz protagonista również jest bezpośrednio zagrożony. I w związku z tymi zurkami pojawiają się sekwencje zręcznościowe. No i właśnie chciałam porozmawiać trochę o gameplayu i o tym, jak ta gra funkcjonuje. Ja na pececie nie napotkałam żadnych spadków jakości, spadków F P S-ów, ale mam sprzęt z R T X-em, więc być może to ma jakiś wpływ. Czytałam na Reddicie między innymi, że pecetowcy mają problemy z tą grą na premierę. Ja takich nie zauważyłam. Możecie dać znać w komentarzach, czy jakieś napotkaliście. Być może z tą optymalizacją na pececie coś faktycznie jest na rzeczy. Mówię, ja nic takiego nie doświadczyłam. Mamy tutaj przede wszystkim sterowanie kontekstowe. To jest półotwarty świat i gra nam sugeruje, gdzie możemy wskoczyć. Pojawia się klawisz, że tutaj możecie, a tam nie możecie. I to jest jednocześnie wada i zaleta tej produkcji. Wada, bo można odnieść wrażenie, że gra prowadzi nas za rączkę, że pokazuje, że musicie tu wskoczyć, a teraz tu iść tam. Ale to wcale nie jest tak, bo ten cyberpunkowy świat ma bardzo dużo różnych elementów, które sprawiają, że jest rozbudowany i horyzontalnie, i wertykalnie i łatwo się można w nim pogubić. Oczywiście nie w każdej lokacji, bo te lokacje są tutaj różnorodne, ale między innymi w miastach, w których się pojawiamy, no to tam jest trochę zakamarków, szybów wentylacyjnych, jakichś tam pozostałości po klimatyzacjach, po tym wszystkim skaczemy, więc w tym półotwartym świecie to sterowanie kontekstowe jest jak najbardziej okej, zwłaszcza że wczuwamy się w tę grę i nie chcemy, żeby naszemu protagoniście coś się stało, temu słodkiemu kotkowi, więc jeżeli miałabym wybierać, to wolę już takie rozwiązanie, bo to nie jest gra zręcznościowa, to nie jest gra platformowa, to jest gra przygodowa z elementami zręcznościowymi i elementami skradankowymi, więc to rozwiązanie jest jak najbardziej okej.
To równie dobrze w dawnych czasach mógł być point and click, jeżeli chodzi o rozwiązywanie zagadek, więc szkoda by było wrzucać tutaj taką wolność dla gracza i sugerować, że może zginąć w każdym momencie rozgrywki, spaść na sam dół i potem zaczynać od save'a. Te save'y są dość często, ale być może byłby to spory problem dla niektórych graczy i to też nie miało być tego typu wyzwanie. To miała być gra, w której odkrywamy historię i przywiązujemy się do bohatera. Jeżeli chodzi o tę funkcję, to Stray realizuje ją naprawdę bardzo dobrze. Ale jeżeli szukacie wyzwania, no to jeżeli chodzi o same sekwencje zręcznościowe, to raczej go nie odnajdziecie, bo gra nie jest za bardzo skomplikowana. Okej, możecie parę razy ulec zurkom i nie tylko im, ale to nie będzie jakiś wielki problem. I w związku z tym sterowaniem kontekstowym i w związku również z tymi sekwencjami zręcznościowymi pojawia się pewien problem i wada Stray, bo w paru sekwencjach zauważyłam, że sterowanie nie działa tak dobrze, jak powinno i że czasami można przeskoczyć przez dziurę, która jest podobnej szerokości, głębokości i tak dalej, a czasami niekoniecznie i to prowokuje pewne problemy i przez to w jednej sekwencji zręcznościowej zdarzyło mi się ulec zurkom kilka razy, bo łapałam się cały czas na to samo i bardzo mi to przeszkadzało w tej konkretnej sekwencji rozgrywki. Dlatego to zależy tylko od Was, jak odbierzecie sterowanie kontekstowe. Czy będziecie zadowoleni, bo dzięki temu będziecie mogli chłonąć tę historię i wcale nie musicie być do tego bardziej casualowym graczem, po prostu Stray bardzo, bardzo wciąga. Czy szukacie wyzwania, a to nie jest gra, która jest wyzwaniem. Jeżeli chodzi o misje poboczne, no to tutaj tego wyzwania można znaleźć trochę więcej, ale nadal to nie jest gra, którą rozpatruje się w tego typu kategoriach. To jest w pierwszym rzędzie przygodówka. Więc jeżeli chodzi o funkcję, główną funkcję Stray, to ta gra wypada bardzo dobrze. Tak samo zresztą, jeżeli chodzi o animowanie naszego protagonisty, bo kot wypada naprawdę genialnie. I nie chodzi o to, że można miauczeć, że jest przycisk odpowiedzialny za miauczenie, że można drapać dywany, kanapy, drzwi i tak dalej. Tylko nasz kot faktycznie zachowuje się jak kot, gdy wskakuje na człowieka i się na nim przeciąga, gdy zrzuca różne rzeczy z różnej wysokości i delikatnie popycha to łapką, jak gdyby nie miał żadnych złych zamiarów, no bo przecież nie ma złych zamiarów, albo jak drapie, żeby otworzyć drzwi, a później hmm, jednak nie chciałem tutaj przyjść, musicie mi ponownie otworzyć. Więc nasz kot zachowuje się dokładnie jak kot i można stworzyć kompilację z kociego zachowania właśnie na podstawie gry Stray i to jest świetne. To miauczenie zresztą, za które gra nas nagradza odpowiednim osiągnięciem, Nie jest bez przyczyny, ono jest integralną częścią tej historii i sprawia, że dostajemy wskazówki od twórców, jeżeli nie wiemy, gdzie iść dalej, i właśnie na początku w tym niby tutorialu jest to jak najbardziej przydatne. Dodatkowo jeszcze twórcy świetnie odpowiadają na pytanie, co by było, gdyby kot był detektywem, gdyby miał rozwiązywać zagadki. I to jest sedno tej produkcji, dlaczego ona tak dobrze wypada. Bo w Stray nie mamy zagadek niedostosowanych do kociego rozumowania. Czasami trzeba pociągnąć za roletę łapkami, czasami coś zrzucić, czasami coś ukraść, nie wyjdzie, rozwiązać jakieś zadanie typu pacnąć łapką, a może zadziała, a jak nie, to jeszcze raz pacnąć łapką i jeszcze raz i w końcu na pewno zadziała. I to nie są skomplikowane zagadki, czasami trochę trzeba pokminić, bo jest tutaj parę kwestii na logikę, głównie pobocznych, w tej głównej linii fabularnej, no to raczej są dość proste, ale zmierzam do tego, że to wszystko jest kocie zachowanie i na przykład na samym początku mamy sekwencję, która dotyczy udzielenia komuś pomocy i wyświetla się komunikat na ekranie i no kurczę, no jestem kotem, nie mogę ci pomóc, mogę jedynie biegać po klawiaturze i pisać jakieś dziwne rzeczy, a może się uda. Więc właśnie pod tym względem Stray wypada dobrze, pod względem tych celów, które sobie założyli twórcy i wydaje mi się, że właśnie pod tym kątem należy oceniać tę produkcję. Już nie wspomnę o tym, że samo to, jak porusza się nasz kot, jak wykonuje skoki, jak się przeciąga, jak plącze się między nogami, co może doprowadzić do pewnych tragedii w tym robocim świecie. To wszystko jest naprawdę bardzo dobrze zrobione i widać, że twórcy włożyli kawał serca do tej produkcji. Kawał serca również do tego, jak wyglądają lokacje, bardzo cyberpunkowe, bardzo kolorowe, bardzo neonowe i różnorodne, przez co ta gra w ogóle się nie nudzi. Nie spędzamy zbyt dużo czasu w jednej lokacji, cały czas idziemy dalej i dalej. Owszem, mamy małe misje poboczne, takie znajdźkowe, takie pomniejsze questy, które wypełniają czas rozgrywki, rozgrywki krótkiej, ale bez nich to w ogóle byłaby już ultra krótka. Ale mimo wszystko nie spędzamy w tych lokacjach tyle czasu, żeby się tymi lokacjami znudzić. Wszystko jest dobrze wyważone, a nawet bym powiedziała, że czasami trochę za mało czasu spędzamy w danym miejscu, przez to nowe umiejętności, nowe elementy, które odkryliśmy, nie chcę za bardzo spoilerować, są za mało rozwinięte i chciałabym poobcować z nimi troszeczkę dłużej i piję tutaj głównie do sekwencji w kanałach, która jest jedną z najbardziej mrocznych w tej rozgrywce i gdzie pojawia się, powiedzmy, nowa umiejętność i moim zdaniem jest tam niewykorzystany potencjał, można było to pociągnąć znacznie dłużej. Tylko znowuż pojawia się taki problem, że to nie jest gra stricte zręcznościowa, tamtych sekwencji zręcznościowych mamy kilka, więc istnieje szansa, że gdyby ta rozgrywka w tym danym konkretnym miejscu była trochę dłuższa, no to człowiek mógłby się tym zmęczyć, mógł być sfrustrowany tym, że coś tam nie do końca zagrało, no bo właśnie te elementy zręcznościowe nie są idealne, w przeciwieństwie do skradankowych, które również się tutaj pojawiają i które moim zdaniem są świetne. Jest jeszcze jeden element, który nie do końca mi się tutaj podobał i który jest związany bezpośrednio właśnie z tymi questami. To, że nie mamy żadnego dziennika. Nie mówię o tym, że tu powinna być jakaś mapa, bo to nie ma absolutnie żadnego sensu. Jesteśmy kotem i instynktownie zwiedzamy ten świat, ale jednak przydałoby się tutaj coś na kształt dziennika, bo gdy poprosimy naszego kolegę o pomoc, on nam da informacje tylko dotyczące linii głównej, linii fabularnej, która dotyczy wątku głównego. Natomiast jeżeli chodzi o misje poboczne, przydałoby się, że okej, miałam gdzieś tam znaleźć i komuś przynieść trzy napoje energetyczne. Taki przykład, bo tych questów jest więcej i niektóre wiążą się z tym, że na przykład trzeba coś tam zrzucić, znaleźć kod i dopasować go do odpowiedniego miejsca. Tak było w moim przypadku, bo pewnie niektórzy najpierw znajdą to miejsce, a dopiero później zaczną szukać kodu, a nie jak ja zawsze na odwrót. Więc taki mały kamyczek do ogródka twórców, że może to byłby dobry element do wprowadzenia w tej grze, bo jeżeli zrobiłabym sobie przerwę od rozgrywki, to jest krótka gra, ale na przykład wróciłabym po kilku dniach, to nie sądzę, żebym pamiętała na przykład, ile partytur już przyniosłam i gdzie szukać kolejnych. Może nie gdzie, ale ile pozostało mi do znalezienia. Niewątpliwie jednak Stray jest grą dopracowaną, która realizuje te cele, które postawili sobie twórcy, czyli kod jest świetnie zanimowany, czyli lokacje są dopracowane. I zastanawiałam się, czy tutaj działa raytracing, bo odbicia są naprawdę zacne, ale okazuje się, że twórcy poszli trochę na skróty, czemu trudno się dziwić, bo to jednak indyk, mimo że sterujemy kotem, ale zmierzam do tego, że tutaj mamy iluzję ray tracingu, która działa naprawdę dobrze, jeżeli oczywiście nie będziecie badać, pod jakim kątem padają promienie, ale te odbicia się tutaj pojawiają i są idealnym uzupełnieniem tego kolorowego, choć nie zawsze cyberpunkowego świata. Świata, który potrafi wzruszyć, który potrafi przestraszyć, jak właśnie jedna sekcja w kanałach, który potrafi również rozbawić i te emocje towarzyszą nam przez całą rozgrywkę w taki sposób, że przywiązujemy się do naszego głównego bohatera i wcale nie potrzeba dużo czasu, żeby go polubić i żeby polubić w ogóle ten świat i trochę więcej pomyśleć na temat tego, co twórcy chcą nam przekazać, bo nie chcę tutaj spoilerować, ale mamy do czynienia ze światem, w którym żyją roboty, roboty powstałe na kształt ludzi, roboty, które mają własny system myślenia i które potrafią rozpatrywać kwestie nawet filozoficzne. I chociaż to wszystko w cyberpunkowym gatunku już było, to w Stray jest podane w bardzo przystępny sposób, a jednak zostaje w głowie. Dla mnie jednak ta gra jest trochę za krótka. Ukończyłam ją w niecałe sześć godzin, zebrałam prawie wszystkie wspomnienia I zebrałam wszystkie badge, czyli te odznaki, zrealizowałam chyba wszystkie questy i mam całkiem sporo osiągnięć na Steamie i uważam, że ta gra nie straciłaby, a nawet zyskałaby, gdyby była jedna lokacja więcej, a nawet dwie. Gdybyśmy mogli jeszcze więcej czasu spędzić z tym kotem i z tym światem, żeby być może został z nami na dłużej. Gra kosztuje sto złotych mniej więcej, a starcza na tylko sześć godzin zabawy, no osiem, jeżeli chcecie zrealizować absolutnie wszystko i idziecie bardzo, bardzo powoli, chociaż ja uważam, że i tak bardzo wolno grałam, a zajęło mi to właśnie te niecałe sześć godzin, więc trochę szkoda. I mówię to, gdy narzekam tak często, że gry są obecnie bardzo przeciągnięte, że jest ta tendencja do przeciągania na siłę gier, a jednak Stray to gra zdecydowanie zbyt krótka. Może powstanie D L C zakończenie trochę na to wskazuje, a przynajmniej chcę w to wierzyć. Więc jeżeli miałabym oceniać Stray, to dałabym tej grze osiem na dziesięć. Wydaje mi się, że zasługuje pod względem tego, jak jest skonstruowana, jaki jest nasz protagonista i wszystko ma tu jakiś cel. Te klawisze w związku z miauczeniem czy pacaniem czegoś łapką to nie jest taki element, który jest po prostu dodaniem wartości do tej gry, tylko jest integralną częścią historii i to sprawia, że grało mi się naprawdę przyjemnie i dlatego żałuję, że spędziłam z tą grą tylko sześć godzin i to niecałe, pewnie jeszcze na chwilę wrócę, żeby zebrać te wszystkie wspomnienia. I to by było już wszystko ode mnie. Zostawiam Was z tą cyberpunkową myślą na temat kondycji naszego społeczeństwa i świata, w którym roboty są skłonne pomagać kotom i traktują tego kota jak swojego i to jest naprawdę piękna historia. I to nie chodzi tylko o to, że sterujemy kotem. To jest znacznie głębsza opowieść. Dzięki bardzo za uwagę i do następnego.